Witajcie kochani na Tarot Esme. Bardzo dziękuję, że jesteście. Wysyłam do Was serducho wprost z mojego serca i zapraszam na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych baranów na czerwiec 2021 roku. Kochani, w opisie filmu znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych i sesji Reiki. Zapraszam. Ok, zaczynamy. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie podczas czytania dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwały to czytanie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i jak największą korzyścią. Ok. Talia, którą wybrałam do czytania dla Was, drogie baranki, to jest Witches Tarot. Zobaczymy, co pokażę na czerwiec 2021 roku dla Was. Baranki słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla Was, kochani, na ten piękny letni miesiąc? Letni jak letni, prawda? <laughs> Trochę chłodno mamy, ale może do czerwca się rozkręci. Dobrze, kochani, zobaczmy, co dla baranków, jakie energie, jakie potencjały dla baranków na czerwiec 2021 roku. Główna energia tego miesiąca. Piątka buław, no wasza energia. Dynamicznie. Co zostaje w przeszłości? Koło fortuny. Co przychodzi? Cesarz, też wasza energia. Co będzie wam pomagać? Dwójka kielichów. No, bardzo ładnie. Co może przeszkadzać? Paź kielichów. Wpływy zewnętrzne. Królowa buław. Wasza królowa, no ale to są wpływy zewnętrzne, więc może jakaś inna pani albo pan, bo to jest czytanie ogólne, więc tutaj też nie sugerujmy się płciami, ale energia ognista jak najbardziej. Wpływy ukryte, szóstka denarów, Oczekiwania lub obawy, księżyc i rezultat albo rada, słońce. Przepięknie. No dobrze, kochani. Z przełożenia Królowa Mieczy. Mam takie, kochani, wrażenie, że drogie baranki, już sobie tutaj układam tylko, żeby dobrze to wyglądało. Ok, kochani, mam takie wrażenie, że w ten miesiąc będziecie wchodzić z wieloma pomysłami. Może też być dużo rzeczy do zrobienia, mogą być też jakieś wyzwania, ponieważ ta piątka buław, która wyszła jako główna energia tego miesiąca, może też oznaczać wasze ambicje, które w tym miesiącu mogą być większe. Naprawdę może wam się też chcieć po prostu. Bardziej chcieć niż zwykle. Może będzie chodziło o jakiś, znaczy może chodzić o jakiś konkretny projekt, o coś, co sobie wymyśliliście. Dlaczego o tym mówię? Bo Królowa Mieczy z przełożenia mówi o tym, że możecie mieć jakiś konkretny plan, że też pójdziecie po rozum do głowy, żeby pewne sprawy uporządkować, żeby sytuacje, które w waszym życiu się dzieją, za bardzo wami nie miotały. Mam takie tutaj poczucie, że skoro w karcie przeszłości pokazuje się koło fortuny, może oznaczać, że dużo rzeczy w ostatnim czasie u baranków mogło być takich dosyć zmiennych, takich, których się nie spodziewały, że zdarzały się, mogły przychodzić sytuacje zaskakujące albo takie, które wprowadzały, nie wiem, no chociażby zamieszanie, takie duże zmiany. W każdym bądź razie koło fortuny zawsze wprowadza taką zmienność. Jak to się mówi, raz na wozie, raz pod wozem. A niektórzy mówią raz na wozie, raz w nawozie. <laughs> Także tutaj trzeba po prostu na to uważać. Ale u was jest to w karcie przeszłości, więc ten czas takiej zmienności, czas takiego bycia, poczucia bycia rzucanym przez energię dookoła też już odchodzi. I wy w związku z tym, że przyjmujecie postawę wizjonera i patrzycie, staracie się wszystko tak jakby ułożyć w swoim życiu, to spełnienie tego planu będzie wymagał od was, spełnienie tego planu będzie wymagać od was dużej aktywności. Też bym powiedziała, że piątka buław może wskazywać na taką też potrzebę uświadomienia sobie albo dowiedzenia sobie, ile jestem wart, albo że dam radę. Też oczywiście jest to karta, która może wskazywać na potrzebę towarzyszenia innym, ale na zasadzie zgranej grupy. Oczywiście może to być też czasem rywalizacja, bo piątka buław też czasem wskazuje na rywalizację, żeby pokazać, kto tu rządzi. Też czasami tak jest, bo w końcu po piątce jest szóstka buław, która jest tą kartą zwycięstwa, prawda? Więc też tak może być, ale przede wszystkim jest to karta ambicji i karta pokazania też sobie, że potrafię działać i potrafię dopiąć swego. No kto jak kto, ale wam, baranki, tego nie można zarzucić, jak i braku ambicji, broń Boże. No i w karcie przyszłości jest cesarz, no wasza energia. To jest naprawdę tutaj bardzo, bardzo dobra dla was karta. Jest to w ogóle no, odpowiednik astrologiczny barana, więc będziecie czuć się dobrze. Myślę, że czerwiec może być naprawdę takim dla was czasem, w którym będziecie czuć się w swojej skórze. I też te rzeczy, które sobie postanowicie, będą zrealizowane. Uda wam się zrealizować, więc jeżeli coś planowaliście na czerwiec, to realizujcie to, zakasajcie rękawy, róbcie. Też szukajcie jakichś sojuszników, którzy też wam w tym mogą pomóc, bo w piątce buław też można działać w grupie. To może być też grupa, która działa dla wspólnej korzyści, czyli na przykład rodzina, prawda? Zawodowo też oczywiście dla niektórych też to może być, że trzeba będzie jakąś grupą zawodowo też powalczyć o swoje. Ale cesarz też mówi o postawie, jaką warto przyjąć. Bo to do was przychodzi, taka postawa, łapiecie taką energię pewnej dyscypliny, wprowadzenia dyscypliny do swojego życia. Ta królowa mieczy, która pokazała się w przeszłości, jest to właśnie ta energia, ona po prostu ma wizję, jak moje życie powinno wyglądać, jak bym chciała, żeby było, prawda? A cesarz wprowadza zasady, żeby to uzyskać. I jest bardzo, bardzo konkretny. Też wprowadza oczywiście dyscyplinę i pewnego rodzaju dominację. Więc może to być też miesiąc, w którym pewne rzeczy ze swojego życia będziecie w stanie odsunąć od swojego życia. Może niektórzy z Was jakieś nałogi, bo często też cesarz ma na tyle silnej woli, że potrafi pozbyć się tego, co do tej pory Wam szkodziło, na przykład co Wami miotało, co Wam przeszkadzało. Tutaj pod nazwą nałogi może być wszystko tak naprawdę, bo ile ludzi, tyle każdy ma jakieś swoje słabości, prawda? Więc w karcie cesarza jest trzymanie silną ręką tego, więc myślę, że będziecie mieć taką okazję, żeby popracować po prostu nad sobą i dzięki temu też zaprowadzić porządek w swoim królestwie, w swoim cesarstwie, prawda? Czyli jeśli będzie chodziło o sprawy zawodowe u niektórych baranków, to w swojej firmie, w swojej pracy. Jeśli będzie chodziło o sprawy uczuciowe, to w związku albo rodzinne, w relacji, po prostu w małżeństwie. Też będzie to naprawdę, to jest po prostu bardzo dobra energia, bo ona wprowadza ten porządek, ale oczywiście, no wiadomo, można go wprowadzać w różny sposób. Cesarz może być tyranem, <laughs> prawda? I może narobić problemów, ale ja wiem, że tutaj będzie zupełnie inaczej. Dlaczego to wiem? Bo to, co będzie wam pomagało, to dwójka kielichów. A dwójka kielichów to jest widzenie drugiego człowieka naprawdę. To jest patrzenie komuś w oczy, to jest szukanie bliskości. Więc cesarz, który będzie zaprowadzał rządy w swoim cesarstwie, prawda, będzie to robił z miłością do innych. I tak, i po prostu licząc się z innymi. Ale czasami, wiadomo, czasami trzeba taką szorstką miłość też zastosować. To jest, no po prostu czasami się nie da zrobić tego inaczej, ale właśnie biorąc pod uwagę dobro danych osób, może to się tyczyć partnerów w związkach, w relacjach, ale też może się to tyczyć waszych dzieci na przykład, że może trzeba będzie jakąś dyscyplinę narzucić. W każdym razie też karta cesarza w przyszłości oznacza po prostu, że panujecie nad swoim życiem, a to jest już bardzo, bardzo dużo. Że też wasze projekty będą spełnione. To jest bardzo dobra, bardzo dobra energia. No i to, co wam będzie pomagało, to właśnie zbliżanie się do innych osób, pytanie o ich motywację, o ich potrzeby, o ich marzenia, wszelkie zawieranie umów też bardzo dobre, także możecie też zawodowo też różnego rodzaju umowy podpisywać, czy jakieś deale tak zwane. Co prawda umowy takie mocno wiążące to raczej bym radziła po 22 czerwca, jak Merkury będzie wychodził z retrogradacji. Ale tutaj na pozycji co pomaga, bardziej ta karta wskazuje po prostu takie ludzkie podejście w widzeniu innych i też w widzeniu siebie w takiej właśnie komunie, w takiej bliskości. Szukanie porozumienia z drugą osobą, czyli nie na noże, prawda, tylko poprzez porozumienie i działamy razem. Więc też może tak być, że być może metody takie ostrzejsze w poprzednim czasie Okazało się, że nie działają, więc trzeba zastosować inne metody. Ta będzie, myślę, bardzo dobra. Co Wam może szkodzić, co Wam może przeszkadzać? Jest paź kielichów. Paź kielichów w negatywie będzie po prostu działał niedojrzale. I no to jest problemem pazia kielichów w negatywie też jest takie jakby to powiedzieć, zapaści emocjonalne, że zadziałamy nie tak, jakbyśmy chcieli, że mogą być chwile takiej słabości, infantylnego takiego zachowania i to może tutaj po prostu trzeba będzie się pilnować, trzeba będzie po prostu nastawić się i wcześniej sobie opracować, co mamy do zrobienia, w jaki sposób to mamy zrobić. Tutaj to jest ta metoda właśnie, to jest związane z tą energią cesarza i też z wizją, o której mówiła Królowa Mieczy. Oczywiście wszystko jest robione z miłością do człowieka, ale nie może to być niedojrzała miłość, prawda? To musi być, właśnie tak jak powiedziałam, czasami może trochę szorstka, prawda? Nie może to być działanie, wiecie, na takiej zasadzie, że ktoś przykleja na pękniętą tamę plasterek. No to wiadomo, to nie pomoże, nie? Tutaj potrzeba zdecydowanie takiego bardzo konkretnego działania i paź kielichowy może przeszkadzać przez to, że będzie się emocjonalnie uzależniał od innych, albo na przykład ktoś będzie, powiedzmy dziecko, bo to też może być kwestia dziecka, że przeszkadzać mogą relacje z dziećmi na tej zasadzie, że dzieci wiedzą, jak podejść, jak wykorzystać po prostu, jak tą mamę czy tatę okręcić, żeby swoje wyciągnąć, prawda? Więc to może przeszkadzać. A tu trzeba być jak cesarz, trzeba być konkretnym, trzeba wprowadzić zasady. Myślę, że to jest dobry czas na to. Wpływy zewnętrzne. Królowa Buław. No, tak jak mówiłam, <laughs> może to być ktoś bliski, kto Wam może pomóc. Królowa Buław to jest liderka, to jest osoba, która poznała już świat i kocha życie i jest otwarta na życie. To jest też w ogóle wasza karta, więc to może być ktoś w pewnym sensie do was podobny albo z waszego trygonu. Nie mówię właśnie, że to nie musi być koniecznie kobieta, to może być mężczyzna też, bo to jest czytanie ogólne. Ale bardzo możliwe, że jest to ktoś z trygonu ognistego, czyli również baran, tak jak wy, lew albo strzelec, prawda? Więc Taka osoba może być dla Was tutaj bardzo pomocna w czasie właśnie czerwca. I no, myślę, że dobrze byłoby jakąś taką inspirację od takiej osoby czerpać. Wpływy ukryte. No i tutaj mamy szóstkę denarów, więc szóstka denarów zawsze mówi, <clears throat> przepraszam, o takim wyrównaniu energii. Dla niektórych może to być energia finansowa, czyli tak kolokwialnie mówiąc, mogą Wam wpaść jakieś pieniążki dodatkowe, mogą się pojawić jakieś dodatkowe możliwości zarabiania. Też będziecie mieli taką łatwość w równoważeniu różnych spraw, w równoważeniu energii związanych z materią, ale też z emocjami, z duchem, z relacjami z ludźmi. Myślę, że to będzie dobry czas, bo wy będziecie się harmonizować. Myślę, że być może broniliście się długo przed wprowadzeniem jakichś konkretnych zasad w wasze sprawy, może nawet ograniczeń w niektórych sytuacjach, ale paradoksalnie to pomoże wam bardziej panować nad tym, co się dzieje i wprowadzi to właśnie taką równowagę. Łatwiej wam będzie to wszystko po prostu dzięki temu ogarniać. I być może też ogarniać innych, może wasze dzieci albo pracowników, prawda? To zależy, o jaką sferę w waszym życiu będzie chodziło. Więc dobry czas się zapowiada dla was. Naprawdę. No i tutaj ciekawe rzeczy mamy, bo jest i księżyc, i słońce. Oczekiwania pokazują się, oczekiwania lub obawy pokazują się w karcie księżyca, więc znaczy troszeczkę tutaj bardziej to widzę mimo wszystko niż oczekiwania, bardziej to widzę jako obawy, że czasami w karcie księżyca pojawia się pewnego rodzaju taka niespójność, albo człowiek nie bardzo rozumie, o co chodzi, albo że ma poprzednie wydarzenia tak namieszały człowiekowi w głowie, że po prostu nie wie, jak sytuacja wygląda. I to jest, myślę, że tutaj jako obawa będzie to właśnie taka potrzeba, żeby w końcu zrozumieć, w końcu wiedzieć, jak sprawa rzeczywiście wyglądają, na co mnie stać, na co sobie mogę pozwolić, prawda, w danej sytuacji. Jeśli będzie chodziło o związek, to też obawa, czy w końcu zrozumiem, o co tutaj chodzi, czy sprawy się wyjaśnią w końcu, prawda. Myślę, że w momencie, gdy postawicie konkretne oczekiwania światu, pokażecie swoją prawdziwą naturę i powiecie, to jak jest. Ja chcę, żeby było tak i tak, prawda? No i wtedy pojawia się w rezultacie karta słońca. <laughs> Więc Konkrety mogą Wam w czerwcu dać bardzo dobre rezultaty. Bycie konkretnym, a nie niekonkretnym, niezmiennym, nie lawirującym, nie takim chwiejnym, czyli dostosowującym się do okoliczności na przykład. To absolutnie nie. Tutaj trzeba, kochani, zawalczyć o swoje. To jest taki miesiąc. I czy to będzie chodziło o związki, bo też oczywiście, tak jak mówiłam, może chodzić o związki. U jednych osób o relacje rodzinne, u kogoś jeszcze, tak jak mówiłam, zawodowe sprawy, czy sprawy związane z własną firmą. Tu człowiek musi stanąć, każdy baranek w czerwcu musi stanąć za sobą i powiedzieć sobie, określić swoje cele, tak jak mówiłam, dążyć do nich konkretnie bardzo, też żeby pokazać sobie. To jest taki miesiąc, w którym macie wielką szansę pokazać sobie, jakie jesteście silne, jak wiele potraficie zrobić, jak wspaniale potraficie wykorzystać też swoją energię, żeby uzyskać to, czego pragniecie. A wtedy wszystkie sprawy się po prostu, no w rezultacie jest ta karta słońca. Przepiękna, przepiękna karta, która mówi o tym, że sprawy się, wszystko się wyjaśnia, wszystko się rozjaśnia. Słońce rozświetla wszystko. Jest to też karta rozwoju, karta, która mówi o tym, że wszystko to, czego będziecie się dotykać, ale w ten nowy sposób właśnie, będzie rozkwitać. To jest bardzo dobra, bardzo dobra rzecz. I szczęście, które z tym będzie przychodziło, no to będzie taki rozkwit wszelkich możliwości. Można by powiedzieć, drogi baranku, że ten czerwiec to jest po prostu twój czas. Wszystkie karty na to wskazują. Słońce przy karcie cesarza to jest naprawdę takie wyniesienie wręcz i ta witalność i energia, zdrowie, to wszystko może być po prostu twoim udziałem. Też możesz być dla innych właśnie taką niesamowitą inspiracją. Możesz innym też dzięki temu pomagać. Bardzo, bardzo dobre możliwości. Tylko oczywiście pamiętajcie o tym, że jeżeli będziecie podchodzić do swojego życia po staremu, ze starą wizją, z jakimś asekuranctwem, z wymijaniem, prawda, to nie będzie to miało miejsca po prostu. Tutaj trzeba postawić na siebie. Tutaj trzeba naprawdę pójść po rozum do głowy i patrzeć w przyszłość po prostu.
To jest takie otwarcie się. Otwarcie się na nowe i robienie po swojemu naprawdę konkretnie. Wprowadzenie tych zasad może wam... Ja mam takie wrażenie, że być może niektóre baranki po prostu przez dłuższy czas musiały borykać się ze zdaniem innych i zapomniały, że ich słowo musi być czasem po prostu święte. Żeby, czy w tym sensie mówię święte, że inni muszą się też z tym liczyć. I to od was zależy. To od was tutaj zależy. Tutaj już przestaje to zależeć od okoliczności zewnętrznych. Tylko od was zależy, jak duży krok zrobicie w czerwcu. A możecie zrobić wielki krok. Tylko musi wam się chcieć. Musicie po prostu ruszyć do przodu. Ja wierzę w to, że będzie wam się chciało. Tylko wprowadźcie nowe zasady do swojego życia. Spełniajcie swoją wizję, kochani. Wszystkiego dobrego wam życzę. Niech to będzie dla was, kochani, wspaniały miesiąc. Pozdrawiam was serdecznie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Będziecie na bieżąco z czytaniami, które umieszczam na kanale. Zapraszam do komentowania, lajkowania, będzie mi bardzo miło. Trzymajcie się, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!